Witam, witam. Power&paker na wybiegu. 22 września po dość długiej przerwie, bo 3 września ostatnio pierwszy raz biegałem. No ale 5 września była historia życiowa. Wsiadam z windy. Jerusalem Gold. Pozdrowienia z Jeruzalem, Power&paker, rozgrzeweczka. Moi drodzy, po dwutygodniowej przerwie, jak wspomniałem, po niestety przygodzie z pękniętymi wrzodami, spróbuję dzisiaj zostawić chociaż mały ślad w Jerozolimie, bo taki jest pomysł na całego Power&Pakera. I oczywiście nie omieszkam, moi mili, tym się z wami podzielić. Jak to niektórzy nazywają, pochwalić. Ale czym tu się chwalić? Biegiem tetryka czasami można.
W Jerozolimie wybieg zdecydowanie miejski. Wzdłuż linii jedynej linii tramwajowej. Zaraz, moi drodzy, widać szczyt, świeci się harfy Dawida. Piękny wiadukt. Przed nami harfa Dawida, wiadukt tramwajowy nad drogą. W nocy pięknie oświetlony. Podobno chluba Jerozolimy. Niedawno chyba oddany, bo jeszcze jakieś prace tutaj trwają. Końcówka piątki się zbliża oczywiście. Światła, światełka. Trzeba poczekać niestety, żeby dalej przebiec. Piątka, moi mili, zaliczona. Jeruzalem jest, proszę bardzo, z tyłu, między budynkami. Tutaj szczyt harfy Dawida widać, a tutaj z tyłu hotel, w którym mieszkamy.
No, kolega Jacek dzisiaj niestety opuścił mnie, a mieliśmy razem to zrobić, ale jeszcze jutro jest dzień. Kto wie, może mi się zachce, może nam się zachce. Nic straconego. Teren rozpoznany, można pobiec teraz w drugą stronę. Więc moi mili, mimo trudności, mimo chorób, pamiętajmy, walczymy o zdrowie dla siebie, nie dla kogoś, więc rzucajmy sobie wyzwania, które jesteśmy w stanie, w którym jesteśmy w stanie podołać. Walczmy, bądźmy twardzi, bo jesteśmy w końcu ludźmi z tytanu. Power&paker pozdrawia z Izraela, z miasta Jerozolima.